Odkrywamy nasz świat, wciąż szukamy. To nasz głos prowadzi teraz nas.
Odkąd jesteśmy razem, łatwiej w górę nam się wzbić, pełni wiary, prawdziwej odwagi i sił. Pokonaj ciszę, będziemy siebie coraz bliżej, nieśmiałe szepty. Zamieńmy śpiew.
Tysiące głosów, jedyny każdy ton na krawędzi chaosu. Odnaleźć chcemy prawdziwy nasz głos. Przecież każdy z nas odkryć chce swój świat i usłyszeć siebie raz. Tysiąca głosów.
Screaming out, screaming out,
screaming out. Yeah, yeah.
Screaming out,
screaming out.
5 września, 25, bądźcie z nami, bo naprawdę warto. Niech rekomendacją, proszę Państwa, w The Voice of Poland będzie tylko to, że o mały włos byłby bunt na pokładzie w programie. Trenerzy chcieli się postawić, powiedzieli, że to niemożliwe. Jest tyle wspaniałych głosów, że 12 w grupie każdego trenera to za mało. Skończyło się na tym, że każdy ma 14 talentów, bo po prostu jest tak rewelacyjnie. Są tak wspaniałe głosy. No i okazało się, że niektórzy trenerzy po dłuższej albo jeszcze dłuższej przerwie tęsknią i wrócili.
Tęsknią. Oj, tęsknią. Andrzej Piaseczny, Maria Sadowska to dwójka trenerów, którzy powrócili do programu.
Dobry wieczór.
Witamy Was bardzo gorąco. Zresztą są wszyscy!
Tomson i Baron, Edyta Górniak.
Tomson Baron i Edyta Górniak także z nami.
Tak jest.
Andrzeju, ciebie muszę zapytać. Proszę, proszę, ależ proszę.
Tak?
Bardzo tęskniłeś i warto było wrócić?
Oczywiście, chociaż muszę powiedzieć, że ja reprezentuję umiarkowaną żywiołowość i staram się 10 razy zastanawiać, zanim odpowiem i skomentuję. Moje koleżanki za to będą płakać już w pierwszym odcinku. Mogę to zagwarantować, co oczywiście jest ogromną rekomendacją dla szóstego sezonu The Voice of Poland. Zapraszam serdecznie, emocji nie zabraknie, ale emocje będą wynikać z genialnych głosów, które z całą pewnością Państwo usłyszycie. Maria.
Drodzy Państwo, ze wspaniałej muzyki, która jest głównym bohaterem tego programu. I chciałam jeszcze raz bardzo podziękować za to, że możemy dać szansę więcej ilości osób. Będziemy mieli więcej osób w finałach, więcej osób mogło przejść, więcej osób będziecie mogli Państwo zobaczyć i naprawdę warto.
Edyta?
Wspaniali, wspaniali są nasi uczestnicy, a my jak zwykle się fantastycznie bawiliśmy. Był ogień i była woda, i był lód, i był wicher.
I Tomson, i Baron.
Co mówi do Państwa?
Nie brnijmy, nie brnijmy, my od siebie byśmy chcieli jak zwykle pozdrowić. I naprawdę jest na co czekać, kochani, jest na co czekać. Baruś?
Zapraszamy 20.05 w TVP2 już od września.
Nie, nie, to moja rola. Od zapraszania na 25 jestem ja. Wam życzę, żebyście w końcu wygrali, chłopaki, proszę Państwa, bo to jest dwugłowy smok, który odkąd są z nami, marzy, żeby wygrać. Jeszcze im się nie udało. Może w końcu w tej edycji. Aczkolwiek wszystkim wam życzę tak samo mocno szczęścia.
No właśnie się zastanawiałam, czy jak pożyczysz chłopakom, czy Edyta się na przykład nie obrazi, że jej nie życzysz wygranej. Prawda, Edytko? O, gdzieś uciekła.
No właśnie.
No właśnie, gdzieś uciekła.
Może ona się awansem obraziła? Nie, nie wierzę.
Nie, absolutnie nie.
Prawda, prawda, ale chodźmy już dalej do następnej pozycji.
Dobrze, tak czy owak, proszę Państwa, warto być z nami. Ten program nam wyszedł tak, że sami jesteśmy zaskoczeni i sobie zazdrościmy, że mogliśmy go dla Państwa przygotować. Proszę rzeczywiście oglądać, bo to jest nasz super flagowiec. Będziecie z nami spędzać fantastycznie czas oglądając Voice'a.